Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robin Skateboard. Oto unboxing paczki od widza. Otrzymałem paczuchę od Michała. Bardzo mu dziękuję oczywiście za tą paczkę, nie spodziewałem się, że tak szybko ona przyjdzie. Michał stworzył coś dla mnie podobno. Dostał ode mnie adres, no skoro tak bardzo się postarał, to nie mogłem mu go nie podarować. I dzisiaj otworzę dla was paczuchę, niestety tylko jedną ręką, więc może być to trochę utrudnione zadanie, bo nie posiadam żadnego statywu na telefon jeszcze, nie dorobiłem się, będę musiał. A taki szybki unboxing myślę, że na pewno fajnie będzie zobaczyć, co ciekawego mi Michał podesłał. Oczywiście bardzo mu serdecznie dziękuję, nieważne co by to było, i mam nadzieję, że rzeczywiście będzie to coś godnego tutaj naszej uwagi i sprawdzenia, cóż to za tajemnicza paczucha. Dobrze zabezpieczona, pani na poczcie miała problemy ze znalezieniem jej, szukała chyba ją z 10 minut, aż w końcu się udało na szczęście znaleźć, także wszystko powinno być jak trzeba. Mam nadzieję, że tylko nie popsuję niczego, co byłoby ważne. I ja sobie tutaj to przygotuję, żeby wam pokazać i zaraz. Hej moi drodzy, a więc paczka została otwarta, komnata tajemnic została otwarta, strzeżcie się wrogowie dziedzica.
Zadziałamy.
I moi drodzy, będziemy wyciągać po kolei. Mamy tutaj saszetkę jakąś, oh shit, what up, saszetka wykonana, widzę, że własnej roboty. Piękna, piękna sprawa, widzę, że tutaj homemade totalny. Do it yourself i w ogóle. Otworzymy ją, bo może w środku jest coś ważnego. Może jakieś pokaż mi swoje towary. W środku mamy, o kurde, ale śmiesznie. Gwiazdki. Gwiazdki? Gwiazdki. Można przydekorować, przyozdobić. Myślę, że spodobają się mojej dziewczynie, bo ona się bawi w takie tego typu dekupaż i tak dalej, więc myślę, że jakby chciała zrobić jakąś zimową scenerię na swoich pracach, to by mogło coś takiego być. Szukamy dalej, sprawdzamy dalej. Widzę, że tutaj mamy korek? Kapsel? O kurde, co w ogóle? No nieźle, labirynt, okej, no to myślę, że może być ciekawe. Czy udałoby mi się to zrobić już teraz? Myślę, że bez problemu. Takie zabawki już nieraz układałem. O my friend, co to jest? Halo, dokumenty, samochód ktoś mi wysłał. Czekajcie, wyciągamy, może powinienem odwrócić w drugą stronę. Ale no dobra, już róbmy tak jak jest. Co tu się dzieje? O my friend. O kurde, normalnie płytę dostałem. Aha, no to moi drodzy, dla Windowsa Vista, Canon, Digital Camera. A, no to dziękuję, szkoda tylko, że nie ma kamery Canona, ale myślę, że to bardzo dobry blend. No niestety. <laughs> W ogóle płyta, jakaś zabawka labirynt. Tu jakaś saszetka z gwiazdkami, może tam są zakopane jakieś pieniądze, jakieś grube dolary. No nieźle. Czy coś w środku jeszcze jest? Jeszcze coś jest. Wysypę to, co jest już na biurko. Okej, mogę na bok pudełko wziąć, zrzucić. Bransoletka. No muszę przyznać, że piękna, ale tu chyba jakieś małe chińskie rączki się postarały, żeby to zrobić. No także tutaj taki mindfuck lekki, nie do końca wiadomo, Co o tym mam sądzić, ale podobno... A, i tutaj jeszcze coś. A, od Renault widzę zadrapany znaczek, znaczy tą przywieszkę. No szkoda, że mam Nissana akurat, a nie Renault. No byłoby idealne, no co zrobić? Mogę ewentualnie przypiąć sobie do kluczy i fejkować, że właśnie ten, że tak. No ale moi drodzy, teraz przyszedł czas chyba na główny gwóźdź. Oczywiście to były takie prezenty z dupy. Teraz przyszedł czas na najfajniejszy motyw, bo okazuje się, że Michał zrobił dla mnie Robin Booka, jak widzicie, by Michał. I mamy oto piękną tutaj książkę, no po prostu, wow, jestem ciekaw, co tam jest. Jak widzicie, tutaj ze skóry wykonane z takim ładnym wykończeniem, ze splecioną tutaj plecionką taką. No i RobinBook, no i zobaczymy, co tam jest. Urszak 6 na 9 na 10, stały widz, owca B, Diego 2 na 10, świetna lektura. A co się kryje w środku? No właśnie, co się kryje w środku? Chyba zajrzymy i zobaczymy. Otwieram pierwszą stronę. Jak widzicie, wszystko jest wykonane ręcznie. Zobaczmy tutaj. Uwaga, na ową książkę został rzucony czar poszukiwaczy przed obejrzeniem pierwszej strony. Usisz... Nie! Co możemy zrobić? Będę musiał teraz wypić jakąś miksturę leczniczą, żeby zdjęło mnie to błogosławieństwo jakieś. Jestem tu nowy i Diego, taki zarąbisty. Gothic RobinBook. Podpis posiadacza, tu muszę sobie strzelić. Ulumulu, proszę bardzo, wszystko jak trzeba. Sakiewka ze złotem. Jakieś kurde kule ognia, cuda, panie. No powiem wam, że naprawdę robota jest piękna. O kurde, no nieźle. Robert Włodarski, Robin, subskrypcje 27 tysięcy plus, wyświetlenia 8 milionów plus, cel 100 tysięcy widzów. Top seria na kanale Goticzek, kurde, yeah, i o to chodzi. Na kartce pojawiła się czarna maść, no właśnie, to piekielne jakieś, w ogóle mega sprawa. Fajnie narysowane, wszystko jak trzeba. Tutaj książeczka właśnie 27 tysięcy, a już ostatnio 28 tysięcy, także coraz bliżej tych 100 tysięcy wymarzonych widzów. Poszukiwacz, o nie. Poszukiwacz, zobaczmy. Wpadłeś w nasze sidła. Ła, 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 ła. Teraz ten dziennik aż pulsuje złą energią, ale możesz jeszcze przeszkodzić naszemu panu, choć jest to niemal niemożliwe. Że niemożliwe. Musiałbyś zdobyć te składniki. Oto lista. Smoła, siarka, kwarcyt, runa, posążek Beliara. O nie! Musimy zdobyć itemy. Okej, wszystko jasne, to była druga strona. Ale jaki w ogóle poszukiwacz zajebisty, zobaczcie. No mega, mega sprawa, wszystko rysowane. Sprawdzamy dalej. Pozwólcie, że tak będę sprawdzał, będzie łatwiej. Ciekawostka. 100 odcinków, 30 godzin. Ogromne statystyki. Tak jest. Robin przegrał ponad 30 godzin w Gothica 3. Jest to najdłuższa seria u niego na kanale. Serio? 30 godzin? No nieźle. Wydawało mi się, że więcej. Jednak 100 odcinków to 100 odcinków. 30 godzin, no no. Myślę, że Wiedźmin 3 będzie w stanie pokonać tą serię. Zobaczmy.
Odpowiedz na pytanie, aby zdobyć nagrodę. Smoła 1. Kto sprzedawał bagienne ziele w drugiej części Gothica? O, jakie pytanie. Borka, Lee albo Wilk? No, ja myślę, że tutaj nasz Borka przyjaciel. <laughs> Oczywiście możemy sobie zaznaczyć co i jak. Okej, także tutaj nagroda. Zobaczmy, czy jak odwinę, to rzeczywiście będzie prawidłowa odpowiedź. Uwaga, uwaga. O, fajnie, nawet nie będę musiał szukać w Google, <laughs> jeśli się pomyliłem. Tararau. Borka oczywiście, tak jak myślałem. Dostajemy nagrodę. Uch, może być ciężko ją zdobyć. Mamy smołę. Jest smoła, jest impreza. Zobaczcie, jak fajnie zrobione. Naprawdę, w ogóle tutaj jakiś najemnik, taki szkodnik zajebiście zrobiony. Mega, mega. Wszystko jest zrobione ręcznie, ładnie. Nic nie jest jakoś tam ten. Tu, o, pieniądze! O kurde, masz to 15 tysięcy na twoje wymarzone auto, yeah! No nieźle, patrzcie jakie dolary. Tutaj 5 groszy się na drugą stronę przypadkiem odlepiło. Proszę bardzo, tak to jest. 15 i 3 ten, i 3 zera, 15 tysięcy, dziękuję. Już teraz lecę kupować normalnie. Yeah! Pieniądze mi widzowie wysyłają, coś się dzieje, donaty w książkach nawet. Pokonaj orka, aby zdobyć smołę oraz siarkę. Pytanie, czy ork potrafi rzucać zaklęcia? Tak i nie. Pytanie numer 2. Czy Robin został kiedyś porównany z wokalistą zespołu Weekend? <laughs> O Jezu. Orkowie to potrafią rzucać zaklęcia tylko szamani, więc zobaczmy. A czy zostałem przyrównany do wokalisty zespołu Weekend? Chyba tak, z tego co pamiętam, to chyba na jakimś live'ie nawet było. Dwa razy tak, dokładnie. I nagrodę oczywiście pobieramy. Uwaga, uwaga. Och, ciężko trochę się manewruje. Siareczka i smoła jest. Tak, tak, to właśnie pamiętam, że coś było z tym wokalistą Weekendu, śmieszki w ogóle. A to też na grupie chyba na Cwaniaczkach się działo. I oczywiście orkowie, szamani mogą rzucać zaklęcie jak najbardziej, to się zgadza. Okej, tutaj mamy mapę Khorinis, z tego co widzę. Bardzo ładnie ręcznie zrobioną. Trochę prześwituje spod spodu tekst, ale to nic. I tutaj tak naprawdę nie ma klątwy. O nie, jak to nie ma klątwy? <laughs> I dziennik mógł być dłuższy i ładniejszy, ale o taki efekt mi chodziło. <laughs> Pozdrawiam. Obczaj inne fanty. Tak jest, inne fanty już widzieliśmy na samym początku. Mamy tu dzienniczek. Nie, no mega sprawa, bardzo mi się to podoba. Zdecydowanie ten dziennik to jest coś, co warto było otworzyć. No tutaj te inne fanty są takie trochę z dupy, nie do końca wiadomo, co z tym zrobić. Nie, ale znaczek Renault, normalnie jak znajdę jakiegoś posiadacza Renault, to wręczę mu w ramach tutaj nagrody. Ale w ogóle ta bransoletka jakaś śmieszna, what the fuck. To fanty normalnie na całego, nie? W ogóle płyta od Canona, kto to wymyślił? Ale Michał, dzięki wielkie za tą piękną książkę. Naprawdę mega sprawa. Nie sądziłem, że w ogóle ktokolwiek mi coś będzie chciał wysłać. Kiedyś Gadzior mi playkę wysłał. Okej, no dobra, do tej pory gram na playce, żeby nie było, że nieużywana leży i się kurzy. Gram sobie. Red Dead Redemption aktualnie gdzieś tam ogrywam, także no, bo dwójka słyszałem, że wychodzi, to jedynkę trzeba zagrać. <laughs> Ale dzięki mega, Michał, za niespodziankę. To naprawdę bardzo miłe z twojej strony.
I dziękuję. Jeśli byście chcieli mi kiedyś coś tam wysłać, robicie coś albo coś wam leży się kurza, a myślicie, że mogłoby mi się ewentualnie przydać, to po prostu napiszcie do mnie w jakiś sposób i zawsze myślę, że się jakoś można ugadać. No i aktualnie nie ma żadnej swojej skrytki pocztowej ani skrzynki, no i wiecie, też podawanie prywatnego adresu wszystkim w koło to nie jest raczej dobry pomysł, dlatego wiecie, no czasami, czasami takie akcje robię i jak widzicie, no mega sprawa, taki RobinBook, myślę, że tutaj spokojnie może gdzieś zalegnąć blisko mnie, żeby mi przypominał o was i o cwaniakach i o tych, którzy śledzą i oglądają. I mega dzięki i do kolejnych takich, miejmy nadzieję, unboxingów. Trzymajcie się na razie, cześć, pa pa!